Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witam się z Wami bardzo serdecznie w Pepco na przeglądzie i zaczynamy od e, takiego zestawu za dwadzieścia pięć złotych. Zobaczcie, macie tutaj foremkę, szpatułkę, e, wałek e, i foremkę do upieczenia, i foremki do upieczenia ciasteczek, więc macie tutaj taki zestawik, można nawet kupić na prezent, jak ktoś bardzo lubi piec e, ciasta, ciastka i tak dalej, no to będzie super prezencik. O, zobaczcie, pokażę Wam tutaj solniczkę i pieprzniczkę w kształcie Mikołaja. Ktoś tutaj, mm, ktoś tutaj, słuchajcie, otworzył kawałek, więc zerknijcie. <laughs> Dużo nie widać, ale nie chcę zepsuć pudełka. Tak wyglądają z przodu, a cena? Poczekajcie, gdzie tu cena? Ach, z tyłu, dobra. Już Wam tutaj pokazuję. Cena to dwadzieścia złotych, więc jedna po dyszku. Tak to się prezentuje. No i zobaczcie, pokazywałam Wam wcześniej tamte miseczki, a tu są jeszcze z takim skrzatem z saniami i z choinką i już powiem Wam, jaka jest cena tej miseczki. Kosztuje dwanaście złotych. Możecie kupić taką albo właśnie z tym skrzatem. Idziemy dalej. Jakby ktoś się pytał, bo często się pytacie, gdzie ja chodzę, więc czasami Wam tutaj mówię. Jestem akurat w Aurze w Olsztynie. Jakby ktoś się pytał. Mamy tutaj takiego ciastka. Zobaczcie, możecie takie ciasto upiec. I taka foremka kosztuje dziesięć złotych. W takim nietypowym kolorze, powiem Wam, zawsze jakieś czerwone albo zielone, a tu też jeszcze ma, są właśnie granatowe. No i tu jeszcze możecie takiego Mikołaja sobie stworzyć. Są również sztućce do ciasta, ale słuchajcie, jest tak wypchnięte pudełko. Nie, nie będę wyciągać. Nie będę wyciągać, tylko tak Wam y, pokażę. dziesięć złotych kosztują. Y, Są z takimi, wiecie, y, oznaczeniami, y, z choineczką, z ciastkiem, no, że po prostu nie pomylicie y, swoich łyżeczek. O tak, łyżeczki do ciasta. Mamy tutaj też taki zestaw. Szkoda, że nie jest wyciągnięty, bo to fajniej na żywo wygląda. Mamy talerz i taką szpatułkę do ciasta. Kosztuje trzydzieści pięć złotych. Dosyć ciężkie, więc myślę, że to jest ceramiczne. No ale szkoda, że nie jest wyciągnięte na wierzch. Tak jak mówiliście, ostatnio czytałam, e, mówiliście, czytałam ostatnio e, komentarz, że fajnie by było, gdyby te choinki, chociaż jedna była wyciągnięta. E, no, też jestem tego zdania. Zawsze jakieś takie rzeczy z kartonu, to jedna rzecz powinna być wyciągnięta, żeby było wiadomo, jak to wygląda. Dobra, lecimy dalej. Mamy tutaj trzy ściereczki i tu one kosztują trzydzieści złotych. Są w takim <laughs> jakby pudełeczku, więc też można sprezentować komuś. Mamy tutaj e, takie ścierki za siedemnaście złotych dwie sztuki. Zobaczcie, tu macie taką zieloną, a tu jest taka czerwona. I tu obok macie od razu rękawice do nich, możecie sobie zakupić. A tu mamy e, taką z Mikołajem, a tu jest taka z gałązkami, więc dla, dla każdego coś e, dobrego. Jest dosyć dużo rękawic takich właśnie do pieczenia e, w tym roku.
Ale my idziemy dalej, idziemy, idziemy, idziemy. Zobaczcie tutaj łyżek, łyżeczek. Jest tego naprawdę bardzo dużo. Pamiętajcie o subskrypcji mojego kanału. Subskrypcja jest darmowa. E, nadal sprawdzam te statystyki i słuchajcie, dużo osób ogląda bez subskrypcji, więc nic was to, nic was to nie kosztuje. Wciśnijcie tylko subskrybuj i już będzie po, <laughs> że tak powiem, piętnaście złotych kosztuje ta, e, ta poszewka. E, lajkujcie oczywiście, komentujcie, udostępniajcie gdzie się da, żeby to poszło jak najdalej. A my lecimy dalej. Tu mamy taką w gwiazdki, ale tu dojechały, zobaczcie, one, <laughs> tylko że powiem wam, one są takie miłe na początku, a później to się robi takie, przynajmniej dla mnie, ja nie lubię tego materiału, piętnaście złotych kosztuje, ale wyglądają naprawdę fajnie, zwłaszcza jak ktoś ma dzieciaki. Ja w tamtym roku kupiłam dzieciakom właśnie takie poduszki i im się bardzo podobały. Tu mamy taką z pomponami i ona jest za piętnaście złotych. Te mi się na przykład bardzo podobają, one są takie bardzo miłe w dotyku, biało, tak, to znaczy to jest taka, taka złamana biel, dwanaście złotych kosztuje, e, i złoto. A jak ktoś nie lubi, to tutaj macie zielone, tam jest biało-zielona, więc do wyboru, do koloru. Widzę, że w Olsztynie jest naprawdę dosyć sporo tych rzeczy jeszcze. E, może takie nieświąteczne akurat te, które teraz pokażę. Zobaczcie, tam na dole jest taka, a tutaj jest taka. Dosyć gruba, bardzo mięciutka i bardzo miła w dotyku i ta kosztuje dwanaście złotych. Zobaczcie, nie widziałam jej wcześniej. Z jednej i z drugiej strony mm, taka sama. Okej. Co my tutaj jeszcze mamy? Co my tutaj jeszcze mamy? O, jeszcze możecie tak uznać jako taką świąteczną, zimową, to tą za piętnaście złotych, bo niektórzy lubią właśnie te srebrne dekoracje, więc e, możecie sobie na przykład taką zamówić. Idziemy dalej, idziemy, idziemy, idziemy i tu zobaczcie, jaka fajna poduszka, pięćdziesiąt złotych kosztuje, trzydzieści pięć na pięćdziesiąt centymetrów, bardzo mięciutka, yy, powiem Wam, że bardzo miła i z jednej i z drugiej strony wygląda tak samo. Zobaczcie, tak Wam pokażę. Ciach, o, pyk. <laughs> Dawno tego nie było, nie? Ciach, pyk. Dobra, wkładamy ją z powrotem, ale jest naprawdę bardzo przyjemna w dotyku, bo niektóre to są takie, że ojejku, naprawdę. Zwłaszcza tamte poszewki, które Wam pokazywałam, to dla mnie taki naj, na... No nie lubię tego materiału. A wiecie, że ja lubię, jak coś jest bardzo milutkiego, mięciutkiego, takiego wow. No i zobaczcie, co ja tu znalazłam. I już Wam mogę to polecić, bo sobie kupiłam, to znaczy dzieciakom, sześćdziesiąt złotych kosztują. E, tu macie wymiary, pięknie to wygląda i to jest, słuchajcie, flanela, flanela. Ekstra, chłopcy są zadowoleni, jednemu i drugiemu wzięłam. Tu macie jeszcze takie kraciaste. Zobaczcie, tak to wygląda. Też sześćdziesiąt złotych kosztuje i też jest flanelowe, więc e, ja Wam polecam z całego serca. Ja wzięłam dwie sztuki e, i już sobie to odpakowałam. Słuchajcie, już sobie to odpakowałam e, i już chłopcy <laughs> mają nałożone, wyprane i nałożone.
E, więc, e, tutaj taka polecajka ode mnie. Je, było ich ma-, mało, bo ja, e, słuchajcie, widziałam tylko dwie i dwie ostatnie wzięłam. E, dobra, tutaj mamy za dziesięć złotych takie gałązki, kuleczki. One są dosyć takie popularne, e, na święta. E, z kocyków już tutaj nic nie widzę, więc przeskakujemy na następną półeczkę. I na następnej półe-, półeczce mamy napis och, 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 <laughs> który stoi oczywiście odwrotnie. Poczekajcie, zaraz Wam pokażę. <laughs> Miał być ho, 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 ho. Mm, I ten napis kosztuje trzydzieści złotych. Proszę bardzo, wkładacie sobie tu baterię, odpalacie i też robi fajny klimat. Tam z tyłu jest jeszcze napis home, ale to już, e, nieświąteczne. E, więc, e, no więc tak, zobaczcie, jeszcze dużo, dużo, dużo lampek. Lampki w Pepco też się opłaca, e, kupować, bo są w fajnych cenach. Ale poczekajcie, bo ja gdzieś tutaj coś jeszcze widziałam. O małą choineczkę. Dużo osób mówi, że nie ma miejsca, e, że właśnie nie stawia choinek dużych. Zobaczcie, tutaj macie taką małą choineczkę. Oczywiście trzeba ją rozłożyć i pięknie ułożyć i ustroić. Mm, I będzie fajnie wyglądała. Ja też mam taką małą choinkę do chłopców. Zaraz zobaczymy, ile kosztuje. Kosztuje piętnaście złotych, więc myślę, że cena w ogóle wow. <laughs> Muszę Wam pokazać tą myszę. E, I oczywiście tych dziadków zaraz Wam też pokażę, bo wiem, że niektórzy lubią. No nie, pokazuję wszystko, nie tylko co lubię. Zobaczcie, tu jest taka mysza. E, pierwszy raz widzę w ogóle myszę, myszę świąteczną taką dużą. I ona kosztuje dwadzieścia złotych. Tu macie takiego, e, takiego skrzata, który kosztuje czterdzieści złotych. No powiem Wam, że ten po prawej nawet mi się podoba. I ten, ten, którego trzymałam. No i tutaj macie oczywiście jeszcze Mikołaje są. E, Mikołaje są po pięćdziesiąt złotych. Ja kiedyś kupiłam w Pepco, też mogę polecić Mikołaja. Mam już chyba naprawdę chyba z pięć lat te, tego Mikołaja i nic się z nim nie dzieje, oprócz tego, że trochę się przykurzył. Dobra, mamy tutaj też takie świece i zobaczcie, jak ta świeca Wam się wypali. To nawet dla dzieciaków możecie mieć, em, do kredek czy do długopisów taki pojemnik. Kosztuje dwadzieścia pięć złotych, a nawet bym się pokusiła, że można by było tu wsadzić jakąś roślinkę. Tu macie Mikołaja i jeszcze pokażę Wam <laughs> wasze skrzaty. Proszę bardzo. Jest z czapeczką. Tak wygląda. Czapeczka trochę przekręcona, o, bo to powinno być w tą stronę. I ta świeca kosztuje dwadzieścia złotych. E, I te świece tak bardzo, przynajmniej te otwarte bardzo delikatnie pachną. I zobaczcie, tu są jeszcze takie maluchy. I te maluchy chyba były po pięć złotych, ale zerkniemy. Nie, po piętnaście. To nie te były po pięć złotych, dobra. Już Wam tutaj pokazuję, zobaczcie, takie trio. No, można sobie zakupić fajne, e, fajne świeczki, e, w Pepco. Jest naprawdę tego bardzo, bardzo dużo.
Idziemy, idziemy, idziemy. Jeszcze tutaj zobaczę, czy coś ciekawego mogłabym Wam pokazać. Zobaczcie, tutaj macie takie zestawy i te zestawy też można e, zrobić mm, jako prezent. Obkręcam się tutaj w tą stronę, zerkam, czy coś tutaj jeszcze jest, ale widzę, że jest. A, jeszcze te jedne łyżeczki pokażę. Zawsze jak mi piszecie, to później ja, jak nie zapominam, to cały czas myślę o tym. dwadzieścia złotych kosztują takie złote łyżeczki do ciasta. Więc, yy, więc no, tak to tutaj wyglądał z łyżeczkami. I co ja chciałam Wam jeszcze pokazać? A, ten talerz złoty, słuchajcie, prześliczny, mieni się po prostu wow. Yy, kosztuje trzydzieści pięć złotych, ale popatrzcie tak na, na same brzegi. Pięknie on się mieni, na, na żywo to jest po prostu e, super efekt. Jak ktoś lubi złoty kolor, to będzie na pewno e, zadowolony. No i oczywiście tutaj kupa, kupa kocy, zobaczcie, a tam stoją jeszcze e, dwa renifery. Ostatnio było więcej, widzę, że zostały tylko dwa, więc tak to tutaj wygląda. Dziękuję Wam za dzisiejszy przegląd, mam nadzieję, że Wam się podobało. Ja dzisiaj życzę Wam miłego wieczoru. Trzymajcie się, buziaczki!